Jest, za pierwszym razem, <laughs> jak zawsze.
Zamarzła.
Linia paliwowa.
Linia paliwowa zamarzła.
<laughs> No pięknie jest.
No. Woda ma jeden stopień, panie Marcinie. Jeden stopień. Jeden stopień i tam przecinek jakiś.
Tak wygląda słońce w innym kraju. O.
Ale zimna. Ło.
Jeszcze, jeszcze nie łowił, już pije.
Ale zima.
Zimna kawa w ciepłym termosie? To niemożliwe.
Zima kawa. No, termos ciepły, ale kawa zimna.
No nie.
Dobra.
Minus trzy zapowiadają. Czy to się sprawdzi, czy nie, czy uda się połowić. Jak się uda, to super, a jak nie, to pojedziemy do domu.
Ładnie.
Żeby na familiadę zdążyć, bo tak jest program rozrywkowy najwyższej <laughs> z najwyższej półki. <laughs>
Oj.
A, woda, księżyc, słońce, no i fale też.
Spokojnie, spokojnie, jeszcze cały sezon przed nami.
Dokładnie, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci dopiero się zaczął, więc
To dopiero początek.
plany mamy ambitne.
Tak jest.
Mamy nadzieję, że się spełnią wszystkie tutaj nasze postulaty <laughs> noworoczne.
Nie, bo awaria!
Awaria, a kolega jeszcze ten robi głęboki trolling.
Awaria! Nie. <laughs> Jeszcze pogłębiam kanały.
W końcu na wodzie. Zimowy klimat. Oczywiście za szczupakiem. Jesteśmy na Rugii. Tu można łapać szczupaka do końca e, lutego. Zgodnie z przepisami. No i co? Trzeba będzie się coś uzbroić. Nie wiem, czy bardzo na grubo, czy delikatnie.
Co to masz za przynęty? Mamuty?
Tak, o, bateria już poszła. Tak, yy, od firmy Mamut. Takie imitacja trochę kanibala. No gruby, gruby kotlet. Dzisiaj wędka do stu gram. Zobaczymy. Jest bardzo podwyższona woda po tych wiatrach ostatnich. W miejscu, gdzie byliśmy kiedyś, był metr wody, siedemdziesiąt centymetrów, teraz jest metr czterdzieści.
Czyli jeszcze raz tyle.
Jeszcze raz tyle. Coś ciężkiego może na razie, zobaczymy. Żeby to zjechało do dna. Eee. No nie zawsze się łapie na duże przynęty, na te kotlety, które tam opisują w tych przewodnikach. Mam założoną dziesięciocentymetrową przynętę też. Spróbujemy. To jest fajne, na wiosnę połapaliśmy e, od Jacksona kotlety w naturalnym takim kolorku. Ja tam karbony jakieś wiążę do tego, jedyneczki na małej główce, fajnie to chodzi. I nic, cieszę się, cieszę się, że jesteśmy tutaj, bo trochę nas nie było, chyba od kiedy?
Tak jest.
Od końca listopada.
Od listopada. Dwa miesiące całe wytrzymaliśmy bez łowienia z pontonu.
Trzeba się trochę było cieplej ubrać, no ale nie odpuszczamy. <laughs>
Tak jest.
Mam nadzieję, że coś się trafi. Trochę było perypetii z silnikiem jak zwykle, z zardzewianymi klemami i tak dalej, od słonej wody. No ale jesteśmy pełni nadziei, że coś się trafi. No. Będziemy dawać znać, coś tam ponagrywamy. No co, trzeba zaczynać, Marcin, co nie?
Tak jest. Do boju.
Nie ma co czekać, same się ryby nie złapią.
Tak jest.
Lecimy.
Niestety jeszcze bez brania, ale nadzieja do szesnastej, że coś się uda złowić jest. Planując ten wyjazd, liczyliśmy się z tym, że może być na zero, ale mieliśmy taki, takie marzenie, żeby chociaż jedna ryba się tutaj na pokładzie zjawiła. Mamy jeszcze trzy godziny do zachodu słońca, zobaczymy. Zimno jest, fajnie jest, słonecznie jest.
Chociaż muszę ci powiedzieć, że no niektórzy fachowcy łapią, tak? No,
Tak jest.
mówi się, że zimowa pora jest najlepsza. Są dwa jakby okresy na rugi. E, jesień i ten okres zimowy, tak? Styczeń, luty, że są najgrubsze.
No tak, trzeba kręcić, trzeba próbować.
No.
Może się coś uda. Jedno branie dziesięć minut temu, odgryziony ogonek. To jest taki nieduży, ale,
No zawsze.
ale zawsze.
No i mamy pierwszego wypracowanego, ale po ilu godzinach?
Tak.
No tak jest to zimowe łapanie właśnie.
No ale udało się, cieszymy się.
Udało się.
Miał być jeden duży, jest jeden średni. <laughs> Dobre i to, warunki są bardzo strasznie trudne.
No.
Duży wiatr, zimno dwa stopnie Celsjusza. No ale cieszę się, że udało się chociaż jednego.
No dobra. I nic, i nic.
Może dlatego nie brały, bo masz za duże te płocie.
To jest yy, kleja. I, imitacja uklei, tylko takiej niemieckiej po prostu, ona duża jest.
Kleja. Tak.
To jest grosy ukleja. <laughs> Bo w tamtym roku brało na to, a teraz nie chcę, nie wiadomo.
Na, na grosse hechty. Oszustwo. Taki piękny zachód słońca tylko na kanale Prosto na Ryby. O, zobacz.